Zamiast godzić się ze sobą, lepiej pogódź się z porażką. Jestem przeciwnikiem, z którym na pewno nie jest ci łatwo. Buddy team, ten bangla ziom. Pod wielką nazwą, a twój zapał niczym pet czy joint po prostu zgasł. Oh. Noszę szerokie spodnie jak me ambicje i przewiduję twą klęskę, nie będąc jasnowizem. Nasze produkcje są dla ciebie wielkim chizem i popełniasz wielki błąd, biorąc je na logikę. Ręce sterylnie czyste, tylko teoretycznie, bo myśli mam brudne po was grane długopisem. Kartki w zeszycie wypełniam masą przypadkowych liter. Przelewam na bit, by zalać was wstydem. Linijka za linijką buduję swą drabinę. Nawika za nawiką, łapą macham jak dyrygent. Wybijam rytm wojenny, by zniszczyć ten harmider. Game over, brak zapisu, kończysz grę nieszczęśliwie. Dam, dam, jam gram wam zwany wandal. Brudne myśli, czysty skandal. Nie dla ciebie ta gra, nie dla ciebie ta gra. Skończcie pieprzyć, wandal na pętli. Chaos wielki, fejmu nie mam, jest za to destrukcja we krwi. Młody heretyk sceny z wami się mierzy. Nie uwierzysz, kończę tę grę z uśmiechem szczerym. Yeah. Płyta Checkpoint. Yeah. Młody wandal na bicie. Słuchaj tego, nie dla ciebie ta gra. Mogą mnie lubić, mnie setki, tysiące nienawidzić. Nie mam się na czym wybić, wstydzić, liczyć, no i żydzić. Sadyści wryli se w banie pedalską modę i cynizm, kretynizm, krytyk osiągnął, jak widzisz, to i kipisz. Topisz się, kisisz sobie emocje, aż kminisz, że kiszki już grają marsza, chcą piri piri. Ostrość i ogień ostygł przy ostrych panczach cipy. Co jęczą i rap kojarzą tylko z programu Vivy. Jebie, że brak ci wifi, masz HIV czy spadły zyski. Pociski cisnę typki, wasze zakłamane pyski. Idź z tym, to mój dystrykt z dala, bo jebneś dziwki. Zacząłem tyć i być syty, odkąd zjadam bity. Poryty styl, mnie w styl, robię na bicie fisting. Raperzy teraz golą pizdy i robią piercing. W dodatku taki pyszczy, że nie ma nic z tym wspólnego, by zachować twarz i w końcu być kimś. Dam, dam, ja gram wam zwany wandal, brudny wokal, czysta prawda. Nie dla ciebie ta gra, nie dla ciebie ta gra, nie dla ciebie ta gra. Powtarzam po raz Skończcie pieprzyć, wandal na pętli. Chaos wielki, fejmu nie mam, jest za to destrukcja we krwi. Młody heretyk sceny z wami się mierzy. Nie uwierzysz, kończę tę grę z uśmiechem szczerym. Yeah. Płyta Checkpoint, Eri. Młody wandal na bicie. Harmider we krwi. Skandal, czysty skandal. Ja.
Nie dla ciebie ta gra, wciąż powtarzam, ziomuś. Skończę pieprzyć, wandal na pętli. Chaos wielki, fejmu nie mam, jest za to destrukcja we krwi. Młody heretyk sceny z wami się mierzy. Nie uwierzysz, kończę tę grę z uśmiechem szczerym.